Chciałem się zapytać, czy brała pani udział w wyborach na sołtysa?
Proszę?
Czy była pani głosować na sołtysa w poniedziałek?
Ja, panie, ja tak, bo mnie krzyż boli.
Proszę?
Mnie krzyż boli, panie, tak mnie boli krzyż, już boli. A do kościoła nie mogę iść. Panie, tak mnie boli krzyż, prawda?
No tak, krzyż panią boli, ale tutaj nawet autokar przyjechał specjalnie dla państwa.
Tak mnie boli, panie, ja nie mogę, krzyż. Tak mnie boli, tak jest, panie, tak mnie boli krzyż.
Czyli głosować pani nie poszła?
Nie poszłam, nie, bo nie mogę, bo nie mogę, panie. Ja nie mogę, panie. Mnie za dzieci, gdzie to za dzieci się to. Taką gdzieś się.
A jakby ten autokar tu pani pod dom podjechał, to by pani zagłosowała?
Ale ja, panie, no, ja tak bym do samochodu.
Pani była głosować na sołtysa?
Jak to, dlaczego?
Na sołtysa, w poniedziałek, w autobusie.
Dobrze.
Głosowała pani?
Nie.
Dlaczego?
Wtedy nie byłam w domu. Chora byłam. Krzyż mnie nogi bolą, a mnie kurczę świtwalnie, o tak. Co tu? No, no, no.
A to, że autokar tutaj podstawiono we wsi?
Ja nie mam czasu, nie mam czasu, zobacz, zobacz. Nie mam czasu. Dobra. Do widzenia, do widzenia.